Dobra, sorry. Fuck!
Nie gadaj, że wpadłeś.
No wpadłem, palę się.
Wy to... Ja też wpadłem, goddammit. Wyła... Wypływaj, wypływaj! Dobra, witamy was w drugiej części odcinku pierwszego. W tym odcinku kontynuujemy nasze eksplorowanie opuszczonych kopalni. Dzisiaj jest ze mną Chle... Elsar
Siemano.
i Chleboss.
Siema.
Dobra, to kontynuujemy, chłopaki.
Gówno tu jest.
A, to my znaleźli kopalnię.
Dobra, tu... No.
Cofka.
Tutaj już oglądaliście, mam nadzieję, nie?
Tak, tam byliśmy. Chodźcie tu. Czekaj. Co to jest? No, jest no.
Dobra, to tu, panie.
Czekajcie moment. Dobra. Gdzie poszliście?
O. Złoto.
Tu, następna.
O kurde.
Kopaj to. Tu chodź, w prawo.
Idę, idę, idę.
O kurde, to my się zgubili.
No to już wchodzimy w jaskinię teraz, dobra.
Tośmy się już na pewno zgubili, nie? Ale... <laughs>
Ale wy już chcecie wracać teraz do domu, tak?
Nie, no eksplorujemy dalej, tylko <laughs> nie wiemy, jak wrócić. <laughs>
Ej, to wracajmy, bo myśmy teraz wyszli już na jaskinię ten, ale mamy te kopalnie, nie? Jeszcze nie skończyliśmy. Do góry, nie? Z powrotem, Elsar.
No czekaj, bo to jest tyle tego.
Czekaj, tam jest dużo kobla. Skąd? A tutaj tego creepera wybiłem. Dobra, ja wiem, gdzie jestem.
Złoto żeście ominęli, chłopaki, no po prostu.
Co, cho chodźcie tutaj, bo tutaj wybiłem tego creepera, nie ostatnio. W poprzednim, poprzedniej części. To myśmy schodzili prawdopodobnie... O, tu.
Wodospad lawy.
Gdzie ty jesteś, bo zgubiłem twój nick. Yy, ten, chleboss, chleboss, dobrze, że jesteś obok. Potrzebuję trochę jedzonka.
Chcesz? To ci dam.
Ale ty jesteś daleko, chleboss jest bliżej.
Chodź za tobą.
A.
<laughs>
Ile?
<laughs> Trzy.
Masz piętnaście.
Dziękuję.
No co?
Zgniłe.
Gdzie się idzie?
Tu do góry.
A tam na dole byliśmy?
Nie wiem, ale tutaj jest więcej coś do zwiedzania znowu. Ale tu nie wiem właśnie, czy my byli, czy nie, bo jest oświetlone, ale...
Ej, bo omijacie rzeczy.
No.
A, kurde, właśnie.
Żelazo znowu ominęliście.
Czekaj, teraz tak, tutaj. To cię bije.
Żarcie.
A.
<laughs> Kotlet go bije.
Bi <laughs> bije cię żarcie? Jedzenie cię bije?
O.
Tutaj nie. Tam jest lapis.
Gdzie?
Tu na dole. Ja nie mam miecza, zrób mi ktoś miecz. Dajcie mi ten... Yy... <clears throat>
Tak. Ała. Strzela.
Kurde, nie skillofa, co ja robię?
Elsar, zombie idzie. I szkielet.
Gdzie?
No dobra.
Co mam do niego bić, rozumiem?
No, znaczy możesz, nie? Czekaj, bo ten zombie się spali.
Zaraz się spali, momencik.
Nie, nie.
To jest kwestia czasu. O,
No dobra, już jest.
O, grzyby.
dokładnie.
Gdzie?
Dziby zbieracz?
A poczekajcie, bo to chodźmy w jedną stronę, potem się tu wrócimy. Chodźcie tu, ej. Wróćcie się.
Czekaj, bo żelazo robię. Ten, no się kopię.
Dobra, wróćcie na górę i tu pójdziemy w lewo.
Ja tu zablokowałem tą wodę, bo to ten... Czekaj.
No, dobra.
Ja ją zatamuję.
Czekaj, bo...
Dobra, już. Możesz to tam... O, w sumie.
Zgubiłem was, gdzie wyście poszli?
Do góry.
Tu gdzie jest woda?
Woda gdzie? O, widziałem kogoś.
Idź za nikiem.
Dobra, idę, idę.
Tu się dalej. Fuck, fuck, fuck.
O kurde.
Lej go. Dobra.
Wy tam akcję prowadzicie, a jestem w tyle.
Strzeszczało. O fuck!
O! <laughs>
Creeper.
Gdzie wy?
Lej go na dwóch. Fuck.
Jep, dobra.
Widzie...
Je, no.
Dużo nie rozwalił.
No nie.
Kurde, nie widzę, nie widzę waszych ników.
Nie ma tu już nic.
Nie widzę wa- A, tu są na górze.
Bo widzisz już? Czy mam tam iść?
No idę, ale te, teraz jestem pod...
O, fuck.
Je, jest,
O.
<laughs> Sorry.
jestem, jestem pod wami, czekajcie moment. Ja się tutaj do was wkopię.
Tam na samej górze jest coś, czekaj.
Gdzie? Tu coś jest? Żelazo. Dobra, wyjdę tam. No bo dobra, idź.
Łap to, bo to będzie spadać.
Co? Ja idę tego poszukać.
Aaa!
Gdzie ty jesteś?
Czekaj.
Tu on mnie zrzucił.
Gdzie wy jesteście?
W grzybie mały.
Dobra.
Ja pierniczę.
Ła! Fuck, szkielet.
Gdzie ty? A tu na dole, już idę. Lecę na pomoc bez miecza, bez niczego, ale dobra.
Gdzie?
Ale no byłem tutaj, a wy się znowu cofacie.
No nie no, tu trzeba sprawdzić, co tu jest. Są te grzyby.
Zibi są, zibi. Tu jest jakaś jaskinia, czekaj.
I grzyby.
I gziby.
I tu jest coś jeszcze niżej.
Weź zatamuj tą wodę.
Tu jest, nie idźcie w moją stronę, bo tutaj jest ślepa uliczka.
Kurde, weź to zatamuj.
Ja już tamuję, moment. Łap. Dobra, już. Nie, tam jest pusto, słyszysz, nie idź.
Mhm, okej.
Coś strzela do mnie znowu.
Tu jest coś.
Kotlet?
Ja... Teraz to chyba kiełbasa.
<laughs>
O lol, ale to jest ogromne. Chyba jakiś kanion znalazłem.
Idę, idę.
Tutaj.
Yy, ten. A nie, ja mam żart.
Tu. Tu.
A.
Tu coś jest, tam się zaraz sprawdzi, ale patrz tu.
Co ty?
No. Coś.
A no jest, jest.
Jest kanion.
Czekaj.
Kanione. Dobra, to hardkorowo, standardowo.
O, złoto widzę.
Zaś ten zombie tu jest.
Iść do ciebie?
Nie, dam sobie radę.
A wiesz, gdzie my są?
Nie. <laughs>
Ale ja chcę diamenta, czekaj.
Wróć się, wróć się, wróć się, wróć się.
Jest pełno lawy.
No wróć się tu.
A, a, czekaj.
Ja idę pod jaksy.
Masz?
Znaczy nie, jeszcze nie mam, ale szukam.
<laughs>
Ciężko znaleźć. Kurde, dziwne, że jeszcze nam się żaden nie przytrafił, nie?
Czekaj, no bo trzeba koło lawy szukać. Myśmy byli koło lawy, to poszliśmy stamtąd dalej.
Idziesz?
Ja idę już.
Cześć, sprawdzę, co tu jest. Też coś tu jest chyba.
Ach, kilofy mi się pokończyły.
Nie, nie ma nic.
Ja, ślepy zaułek.
Czekaj. Czekaj.
<laughs> Słaby ten kilo.
Nie, bo już miałem resztkę, nie?
No wiem, wiem, <laughs> tak to fajnie wyglądało. Raz uderzył i tu. O, chłopie.
Bo chciałem go dobić specjalnie już, nie? No to on tu skoczył gdzieś na dół.
Ja?
No. Czekaj, zrobię mostek.
Czekaj.
Chlebos, lapis.
Ja mam żwir.
Chlebos, lapis. Lapis.
No, moment, moment, moment.
Wiesz co po katalońsku znaczy lapis?
Nie.
Ołówek.
O kurde, coś do góry jest.
A, do lawy wpadłem. Woda, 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 woda.
Czekaj, wykop to żelazo.
Woda.
Ty, masz kamień?
No.
No to czekaj, ja ci dam, będziesz
Woda, woda, woda.
Nawet trzy staki.
kopał. No to będę ci, dam ci ten crafting i
<gasps>
A, zrób sobie ten, nie? A, masz.
Chlebos.
Co? Mam.
No.
Udało mi się cudem przeżyć na połowie, na, na połowie serduszka.
Bo ja miałem jeden jeszcze zrobiłem sobie, nie? Przedtem.
Słyszysz, chlebos?
Co?
Na połowie serduszka udało mi się przeżyć.
Idziemy tam do góry, Chlebos?
Ale czekaj, gdzie on jest? Bo żebyśmy się tak nie rozdzielali, nie?
Eee, czekaj, już, gdzie są wasze niki?
No przy tym jesteśmy przy tym wodospadzie od lawy. Idziemy tu na dół?
Dlaczego ten? Weź go tam.
Ej, podajcie mi wasze koordynaty.
Tu jest zombie z wodogłowiem.
Minus sześćdziesiąt dziewięć, dziewiętnaście, dwieście dwadzieścia jeden.
Pod... Minus sześćdziesiąt dziewięć.
Która liczba?
Tak, i dwieście dwadzieścia jeden. Powinno wystarczyć.
Minus sześćdziesiąt... A nie, ja idę teraz na... Nie, tutaj. Tutaj powinienem iść. Minus sześćdziesiąt dziewięć. Fucking sh-. O, widzę, dobra, jakieś niki. Widzę tylko chyba Elsara. No.
Chlebos jest koło mnie.
A tu jest lapis lazuli, jak chcesz, to sobie tu podejdź.
A, widzę cię już, widzę cię już, idę do ciebie. Chodź tu, Chlebos.
Weź ko... Kop się tu, chlebos. Bo są ten lapis lazuli.
Gdzie on jest?
No chodź tutaj gdzie.
Lawa, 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 lawa.
O, tu, o lol, do lawy.
Gdzie lawy jest pono?
No tutaj.
Tu gdzie?
Czekaj, bo mi znikłeś z tego.
Mi też znikłeś, czekaj, bo możliwe, że jestem pod lawą. Czekaj. No widzę cię.
O, mam lapis. Czekaj, tu zombie chodzi.
O, ale mam redstone'a.
Tu jest lapis.
Lol, dość tego tu jest. Dużo.
Jak chcę ściągnąć WhatsAppa, bo już mi wygasła wersja WhatsAppa, to mi pisze, że mam za mało miejsca na dysku.
No to...
Co mam wykasować?
To ci wykasuję później, dobrze?
Dobra, no ale jestem bez WhatsAppa.
Okej.
O, dwa szkielety. O.
Tam co jest?
Zabił.
Sprawdzałeś coś koło tego?
Co?
Tutaj, sprawdzałeś?
No właśnie tam, wi tam widzę trochę tego, yy, obsydianu, nie?
Gdzie?
Tam coś będzie. Jakieś... No kop się.
Uuu.
Je woda. Fuck! O, w sumie dobrze.
No w sumie dobrze. Uwaga!
O, widzę was.
Uważaj, bo się znowu woda wylewa.
Weź tam zatkaj.
Już idę na górę właśnie to zatkać. A jestem w tym, w kanionie teraz. Tu jest kanion. I widzę chlebosa.
Fuck!
Co się stało?
Wow! Lawa! Jak redstone'a z tego.
Tu uważaj.
Yy... Zatkaj tą wodę.
Już zatykam moment. Tylko muszę coś skombinować. Że jak to zatkam, żeby się...
Kur...
Coś ty zrobił?
No tu jeden klocek tylko zbiłem i tyle lawy się wylało.
A gdzie chleb?
Zatkaj go.
Co się z chlebem stało?
Chleboss.
Weź za...
Ja.
Gdzie ty zginęłeś?
No już się wszystko spaliło.
Jesteś tam?
O! No.
Ale tu jest lawy dużo.
Obok kogoś, nie wiem.
Weź mi tu to zatkaj, bo tam chcę iść.
Czekaj, już, już zatkałem. A nie, jeszcze nie, bo tu jest drugi ten.
Żob.
Tyle rzeczy poszło się.
To czekaj, ale to w lawie zginąłeś, tak? Wszystko do lawy poszło.
No, znaczy może coś tam wypadło obok, nie wiem.
Czekaj, bo ja nie mogę... Gdzie ty jesteś? Bo nie widzę twojego niku. Elsar.
No tutaj pod tobą. Idealnie pod tobą. Popatrz się w dół.
No to nie widzę twojego niku. Kopię się w dół całkowicie.
No.
Lawa, stój, stój, tu jest pełno lawy.
No właśnie i czekam, aż ją zatkasz, ty.
Co to się stało? A, to ty.
Jak redstone'a stegowałem, to...
Ale tutaj z mojego punktu widzenia to jest niemożliwe, wiesz, zatkać tą lawę.
Głupoty opowiadasz. O fuck!
<laughs> Mówię ci, tu jest jezioro nad nami. Chodź, chodź zobacz tylko.
Czekaj, kopię. Jak to jest woda, patrz.
Chodź tutaj zobaczyć.
Faktycznie.
Chodź tutaj zobaczyć.
No widzę, widzę.
No.
Popatrz, gdzie ja stoję.
No dobra, ja wiem. Tutaj mam żelazo, poczekaj, jeszcze kopię.
Dobra, kopiemy koło tego?
Musimy znaleźć jakieś diamenty, przynajmniej to by, to by było fajnie.
Bo na szesnastym teraz stoję.
Chleboss, a ty ten, się tepnij do nas. Tylko zrób sobie, ale, znaczy zrób sobie pierwsze te itemki, nie?
Dobra, tam dojdę, nie?
Tam. Potrzebne.
No właśnie robię. Jestem w trakcie.
W bazie.
A widzę, wypadła ci pajęczyna i redstone'y.
O, no to sporo.
Bo ten od razu mi się wrył i to <laughs> wziął. Taki jest pazer, to po prostu się w pale nie mieści.
Co ty gadasz, oddam mu.
Ja oddam mu.
Oddam. No patrz.
Czekaj, to jest jedenaście, czyli tu gdzieś powinny być diamenty.
No gdzieś powinny być, tylko trzeba to jakoś... O, widzę szkieleta, uważaj, żeby ci nie wepchał do tego.
No wiem, idę właśnie od tyłu go <laughs> zabić.
Ja bym chyba ten, czekaj. Zaraz luknę. Mam jeden stack torów i czterdzieści pięć.
Mam dwadzieścia sześć.
No to dobrze. Coś tam się zbuduje.
Lak, lak, lak. Mhm.
Jak lak.
No lak był. Stoję się za nim.
Weź go tak w kop jakby ten, pod, sko, y, tego gravela skop pod nim.
Gdzie on jest?
Tutaj nie, nie, nie wychodź, nawet się nie wyglądaj.
Gdzie?
Nie wyglądaj.
No gdzie on jest?
Nie wyglądaj.
Ale gdzie on jest?
Nie wyglądaj. <gasps> Nie, to jest koniec, koniec, wyskocz. Tutaj, bądź tutaj, okej? Od razu.
A, swajczyło ci się parę rzeczy.
Dobra, mam nadzieję, że nie tyle. Stój tam, odsuń się tam trochę dalej od lawy.
A tutaj, dobra, widzę go. Spróbuję go zabić zza ściany. O fuck, nie trafiłem.
Ja pierdzielę. Chłopie, jak to w ogóle możliwe ten.
<laughs>
Ja to przynajmniej mam takie, wiesz, że się odsunę, nie? Od, la od, od, la od lawy, zanim zginę.
O.
Co mi zostało? Łuk? Mam jakieś strzały? O, dobrze jest! Elsar.
Snajper.
Pięknie.
Są jeziora lawy.
A ty... Chleboss, co ty tam robisz dalej? Patrz tutaj.
Kolejny szkielet.
What the fuck.
Dobra. Fuck!
Nie gadaj, że wpadłeś.
No wpadłem, palę się.
Wy to... Ja też wpadłem, goddammit. Wyła... Wypływaj, wypływaj!
No ja wypłynąłem, ale się palę.
Wszystko poszło w pierdziele, to nie.
Spaliłem się, ale itemy przynajmniej zostały.
A moje nie, wszystko poszło. Fuck.
No i co teraz?
Dupa.
Tyle nazbierane było.
Dobra, wracajmy wszyscy ten. Ty... <laughs> Lol. Czyli tak, podsumując ten nasz cały odcinek tej części, więcej żeśmy stracili niż zyskali.
No. Nawet na minus. No dobra.
I, i tak tym mniej więcej miłym akcentem żegnamy się z wami. CryonicBro, Elsar
Strzała.
i Chleboss. Chlebosa nie ma. <laughs> Dobra, to przekażę ten.
Ale Chleboss też się żegna.
No, Chleboss też się żegna. Gdzieś tam w głębi duszy.
Płacz w poduszkę.
No. Więc komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. CryonicBro. Do następnego odcinku.